Embarrassed to invite your coworkers over? Apartment with real wooden floors available for rent today. Show them real floor.
Podobno można dostać u ciebie ciekawe nagrania.
Zależy, co znaczy ciekawe. Mam Cartesian Duelist, Rzecz of Eurodyna, Tainted Overlord.
A samuraja?
Młoda jeszcze pytasz? Never Fade Away, Dancing with My Axe, Chipping In. Do wyboru, do koloru. Silverhand był mesjaszem rocka. Gdybym mógł, rozdawałbym ludziom jego krążki jak ulotki. Ale z czegoś trzeba żyć.
Szukam prawdziwych artefaktów, na przykład bootlegów z pierwszych koncertów samuraja.
Z pierwszych? Ty w ogóle masz pojęcie, o co prosisz? Chyba nie, jeśli mówisz o tym tak od niechcenia. Nie wiem, jak się dowiedziałaś o bootlegach, ale zapomnij. Nie dam ich pierwszemu lepszemu sezonowcu.
Podobno można dostać u ciebie ciekawe nagrania.
Zależy, co znaczy ciekawe. Mam Cartesian Duelist, Rzecz of Eurodyna, Tainted Overlord.
A samuraja?
Młoda jeszcze pytasz? Never Fade Away, Dancing with My Axe, Chipping In. Do wyboru, do koloru. Silverhand był mesjaszem rocka. Gdybym mógł, rozdawałbym ludziom jego krążki jak ulotki. Ale z czegoś trzeba żyć. Chwila. Co ty masz na sobie? Czy to czasem nie...
Zazdrosny? Dostałam ją od starej znajomej Johnny'ego. Ma się te chody.
No nie wierzę. Ostatni raz, gdy ją widziałem, byłem piękny i młody. Raz Johnny zostawił ją na krześle i poszedł obić mordę jakiemuś podpitemu wielbicielowi Militechu. Podkradłem się i na moment ją włożyłem. A stare, dobre czasy.
Szukam prawdziwych artefaktów, na przykład bootlegów z pierwszych koncertów Samuraja.
Z pierwszych? Ty w ogóle masz pojęcie, o co prosisz? Chyba nie, jeśli mówisz o tym tak od niechcenia. Nie wiem, jak się dowiedziałaś o bootlegach, ale zapomnij. Nie dam ich pierwszemu lepszemu sezonowcowi.